Witam serdecznie wszystkich zaproszonych gości. Witam pana prezydenta Norberta Mastalerza i witam drogich jubilatów, państwa Irenę i Stanisława Hałys, Henrykę i Władysława Pytel, Kazimierę i Kazimierza Korczaków oraz Mariannę i Władysława Bednarskich, Janinę i Czesława Ciejka, Zofię i Edwarda Gorylewskich, Józefę i Janina i Jana Kwasek, Helenę i Franciszka Sałek oraz Zofię i Jana Zioło. Bardzo serdecznie Państwa witamy. Dzisiejszy dzień jest szczególny, bowiem z rąk pana prezydenta Norberta Mastalerza otrzymacie Państwo medale za długoletnie pożycie małżeńskie, którymi zostaliście Państwo odznaczeni przez prezydenta Rzeczy, Rzeczypospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego.
No, minęło pięćdziesiąt. Minęło już pięćdziesiąt cztery, proszę panią. Tak, ostatniego października było pięćdziesiąt cztery lata, już pięćdziesiąty piąty rok leci.
sześćdziesiąt minęło.
To jest bardzo króciutko, tak jakby wiatr przeleciał. Ja sobie, no, pamiętamy ślub, wszystko i tak jakby to wczoraj było.
Że to wraca, ta pamięć wraca do młodych lat. Się pamięta dawne czasy, jeszcze takie czasy, bo jeszcze pamiętam przedwojenne czasy. Także to, to się wraca, to się opowiada. Różne rzeczy, przyjeżdża się do, przyjeżdża się do tej wioski, gdzie się było, to już inna wioska jest.
Jeszcze się przeżywa teraz.
Doczekaliśmy się tak, dzieci, wnuków. Wnuków mamy sześciu, bo sami chłopcy, dwójka prawnuków już. No i tak w rodzinie blisko żyjemy.
No różnie było. Także, no i były kłótnie i, <laughs> i kochanie. I
<laughs> Różnie, różnie, panie redaktor. Jak to mówią, raz na wozie, raz pod wozem. Raz były większe chęci takie do działania, drugi raz ustabilizowane. No i, no i dzięki temu, że no szło nam jak, jak widać, no to dożyliśmy tego.
No tak, trzeba się męczyć.
Trzeba jedno drugiemu ustępować. No i, i jakoś się tak z dnia na dzień godzić, jak się pokłócić, to i pogodzić. No i tak jakoś zeszło.
I tak leciało.
Tak, żeby to jedno z drugim, z drugim właśnie, żeby to w zgodzie żyć, żeby po prostu ta harmonia była jakaś taka.
Teraz tym bardziej, bo już człowiek tyle lat przeżył i jeszcze nie wiadomo ile, to tak jakoś chciałoby się, żeby jak najlepiej było.
Żeby jakoś no, wspólnie roz, roz tego, te, te problemy wszystkie i to dlatego to rozwiązywać. I to dlatego tak tyle lat się żyje.
Wzro-, tylko wzajemne zrozumienie. No i, i praca. Praca, żeby się nie nudziło.
To no, trzeba po prostu mieć cierpliwość troszeczkę, bo to tak musi się dobrać. Takie, to na przykład w naszym to małżeństwie to tak, ja jestem flegmatyczny, a, a to jest nerwus znowu. I to musi być jedno drugiemu tak jakoś ustępować, żeby, <laughs> żeby to doszło, żeby to ustępować do tego, bo to nic nie da jak tak. Ząb za ząb, no to co się rozejdą i tyle.
Szlachetnych przedsięwzięciach jedną z bardziej wzruszających uroczystości jest tradycyjne już spotkanie mieszkańców miasta, którzy wspólnie, wspierając się wzajemnie, przeżyli przynajmniej pół wieku, tworząc związek małżeński. W dniu dzisiejszym mamy również pary, które przeżyły więcej we wspólnocie rodzinnej niż pięćdziesiąt lat. Są nawet Państwo, którzy razem przeżyli już sześćdziesiąt cztery lata. Wielce Szanowni Państwo, bardzo gratuluję Państwu tego wzajemnego zrozumienia, bo tak jak pokazuje życie, życie niesie za sobą rozwiązania, których najbardziej wymyślny pisarz nie jest w stanie wymyśleć i stworzyć. Ale Państwo, wspierając się wzajemnie, mąż wspierając żonę, żona wspierając męża, potraficie i potrafiliście Państwo przez te ponad pół wieku przezwyciężać wszystkie trudności. Myślę, że jesteście również Państwo świadectwem nie tylko dla mieszkańców naszego miasta, dla całej naszej samorządowej rodziny, ale przede wszystkim dla Państwa najbliższych członków rodziny, którzy dzisiaj z Państwem bardzo licznie uczestniczą w tej uroczystości. Dla własnych dzieci, dla wnuków i niejednokrotnie prawnuków, że kompromis, który niewątpliwie musi panować w każdym związku, aby przezwyciężać te problemy, buduje i napełnia życiem każdą naszą tarnobrzeską i polską rodzinę. Niech będzie mi, będzie mi wolno, drodzy Państwo, wznieść za kilka chwil, dopełnić toast za pomyślność Państwa, za kolejne cudowne, wspaniałe jubileusze i za tą radość, którą Państwo dajecie swoim najbliższym, a przede wszystkim sobie wzajemnie. Wszystkiego najlepszego, dużo, dużo zdrowia.